Dzień dobry, nazywam się Marta Remplewicz.
A ja Zofia Marciniak.
Jesteśmy z wykształcenia chemiczkami.
A zamiłowanie do ziół zielarkami.
Od sześciu lat tworzymy własną markę kosmetyczną.
Opartą na świeżych naparach z ziół.
Cześć, witamy Was w drugim odcinku specjalnym e, u Olgi Wawszczak, czyli w gabinecie trychologii holistycznej w Płocku. Tak jak wspominałam, Olga jest trychologiem od siedmiu lat i naprawdę dużo wie o włosach. A dzisiaj, hmm, co będzie dzisiaj tematem? Olgo, powiedz mi, może zrobimy tak. Z czym najczęściej przychodzą klienci do gabinetu?
Przede wszystkim najczęściej to jest wypadanie włosów. To jest taki temat, który tak naprawdę dotyczy i kobiet, i mężczyzn i tutaj rzeczywiście większość klientów, szczególnie teraz, w obecnym czasie, boryka się z tym problemem.
Mhm. Co to znaczy w obecnym czasie?
Wiesz co, no, okres pandemii, tak, czyli osoby, które chorują na COVID, rzeczywiście mają dosyć duże problemy z nadmiernym wypadaniem włosów i to jest w takim nomenklaturze trychologicznym na tle telogenowym, czyli <laughs> Czyli z niewyjaśnionych jeszcze przyczyn tak naprawdę, bo według badań jeszcze nie wiemy dokładnie, z jakiej przyczyny wirus atakuje mieszek włosowy i skraca ten okres anagenu, czyli okres wzrostu włosa, powodując, że włos przechodzi w następną fazę wypadania, tak, czyli w fazę telogenową.
A, mhm. Mhm. Czyli? Bo tutaj nie wszyscy mogą to rozumieć. Mhm. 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 Mhm.
Dlatego mówi się o tym wypadaniu telogenowym.
Bo może wspomnimy, że e, są trzy fazy wzrostu włosa, tak?
Mhm.
Anagen, czyli ta pierwsza faza, później katagen i telogen, tak? Czyli telogen to już jest to zamieranie włosa i wypadanie, bo normalnie przecież wypadają nam włosy, tak?
Dokładnie. Tak, tak, tak wygląda cała fizjologia włosa, czyli włos się rodzi, tak, przechodzi kolejne fazy, aż wypada. E, średnio około stu do stu pięćdziesięciu włosów dziennie potrafi nam wypaść, ale bo ta, to jest okej, ale jak nam wypada pięćset czy tysiąc włosów dziennie i widzimy rzeczywiście przy pociąganiu, przy myciu i czesaniu, e, że tych włosów codziennie jest coraz więcej i widoczne są już przerzedzenia, no to jest ostatnia tak naprawdę, e, ostatni sygnał do tego, żeby się zgłosić do trychologa, e, i sprawdzić, tak, co mogę zrobić w tym temacie.
I to jest okej. Mhm. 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 Dobra, to powiedz mi, a w jakim czasie po przechorowaniu y, wirusa te włosy zaczynają wypadać?
Średnio dwa trzy miesiące od zaistnienia czynnika sprawczego, czyli w momencie, kiedy chorujemy, nigdy te włosy nie będą nam wypadać w czasie choroby bądź tydzień po, tylko średnio dwa trzy miesiące.
Mhm. Mhm. Mhm.
I to też jest różnie, ponieważ każdy, każdy z nas ma inaczej zaprogramowane te fazy wzrostu włosa, ale mówi się średnio dwa trzy miesiące po e, przechorowaniu te włosy zaczynają wypadać.
Mhm. Mhm. Czy jest szansa na to, że... Czy to jest taki proces, że tak, dobra, one powypadają, wypadnie ich więcej, ale w efekcie nawet jak nic nie zrobimy, to one sobie poradzą, odnowią się i załóżmy w przeciągu tam, nie wiem, pół roku czy roku to wszystko wróci do normy?
Mhm.
Wiesz co, teoretycznie tak. Em, W momencie, kiedy organizm przejdzie tak naprawdę z godnością tą chorobę, e, wówczas rzeczywiście e, ten okres wypadania jest, tak, on się w pewnym momencie skończy i jest okej.
Mhm. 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 Mhm.
E, Wiele osób niestety boryka się z konsekwencjami tego kowida, e, czyli jest problemy z niedoborami, tak, problemy ze stresem, tak, nie potrafimy sobie poradzić e, z tą sytuacją.
Mhm. Mhm.
E, Bardzo dużo i to się nakłada na wydłużenie tego procesu wypadania.
Jasne, no skutków ubocznych jest jakby wiele, tak? Mhm. Okej.
E, Więc u każdego będzie to inaczej. Nigdy nie mamy dwóch takich samych klientów. E, Mówię, czasami jest tak, że jest super, tak, szybko mija, a mam klientów, którzy borykają się rok, półtora już w tym momencie z takim nadmiernym wypadaniem.
Mhm. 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 I co? Czyli można przyjść do Ciebie i zaproponujesz coś, żeby ratować?
Wiesz co, em, tak, uważam, że to em, nie można pozostawić samemu sobie, ponieważ e, bardzo często jest tak, że klienci zwlekają, zwlekają, bo będzie dobrze, e, i w pewnym momencie już jest na tyle dramatycznie, że ja muszę rzeczywiście dosyć intensywnie e, działać na tą, e, na ten mieszek włosowy, czy w ogóle na organizm, e, żeby pobudzić ten wzrost.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bo pamiętajmy, że przy em, wypadaniu telogenowym nakłada się kilka innych czynników i niestety, ale też zauważyłam, że osoby, które przeszły tą chorobę, mają bardzo słaby wzrost tych włosów.
Mhm. Mhm.
E, więc nie ma tej rekompensaty wypadania.
Mhm.
E, I wtedy dodatkowo wchodzi stres, tak? No umówmy się, kobieta, która traci nagle trzydzieści procent włosów, ma przerzedzenia, dodatkowo nakłada się czynnik stresowy, no bo ona się bardzo stresuje, tak?
Mhm. Mhm.
Boi się, że tak, ale, ale wiesz, to, to później tak naprawdę jeszcze postępuje.
Znaczy myślę, że w ogóle cała choroba też jest mega stresem, nie? Mhm.
I w pewnym momencie, tak, jest problem e, z takim nakręcaniem się jeszcze tej spirali tak naprawdę podwyższania tego kortyzolu, czyli tego e, tak naprawdę czynniku stresowego.
Tak, tak. Mhm. Mhm.
To wszystko, całą machinę klientka uruchamia, tak, i, i cały czas, cały czas się ciągnie ta sytuacja.
Mhm. Czy masz jakąś swoją, e, procedurę, że tak powiem, która jest skuteczna w pomaganiu osobom właśnie z wypadającymi włosami?
Mhm, mhm. E, tak, e, opracowaliśmy, opracowaliśmy tak zwaną terapię szokową.
Super!
E, na początku z, z takim trochę niedowierzaniem patrzyłam na to wszystko, czy rzeczywiście uda nam się pomóc, e, klientom w takim zaawansowanym wypadaniu. Okazuje się, że terapia szokowa przynosi spektakularne efekty.
Mhm.
Możemy się pochwalić naprawdę już setkami takich zadowolonych głów, które, e, cieszą się z nowych włosów. E, procedura jest nieinwazyjna, e, bardzo przyjemna.
Nie boli?
Nie, nie boli właśnie, e, a nie, nie boli, e, oczyszczamy skórę głowy, e, s-, stymulujemy ją komórkami macierzystymi, do tego jest laseroterapia, e, wszystko bezbolesne, oparte na masażu, tak, e, tej skóry głowy, więc naprawdę super zabieg, e, i bardzo przyjemny.
<laughs> Ja tylko się pytam, czy boli, czy nie. <laughs> Czyli jeśli macie taki problem z wypadającymi, zapraszamy do Gabinetu Trychologii Holistycznej w Płocku w galerii
W Galerii Wisła na pierwszym piętrze zapraszam serdecznie.
do Olgi. Dobra, no to jest taki ostatni problem, tak, jakby wypadania włosów, ale generalnie chyba z wypadaniem włosów, tak jak ja e, pamiętam w zapytaniach też naszych klientów, tak, to było najczęściej właśnie jedno z najczęściej e, padających pytań było właśnie, co mam zrobić z nadmiernie wypadającymi włosami, nawet jak jeszcze nie byliśmy w, nie było do wirusa, tak? W związku z tym, nie wiem, czy ty też się tak spotykasz, z, spotykałaś, czy spotykasz nadal z...
Mhm. Mhm. Tak, e, no bo generalnie umówmy się, w momencie, kiedy, nie wiem, prze-, chorujemy, tak, przyjmujemy jakieś leki, tak, mamy niedobory, te włosy potrafią nam wypadać, ale także wypadają nam w momencie, kiedy mamy na przykład nieuregulowaną gospodarkę hormonalną.
Mhm.
E, I tutaj zaczyna się już, że tak powiem, wyższy level, tak, czyli już wypadanie na tle hormonalnym typu męskiego i kobiecego, tak, bo trzeba rozróżnić tak naprawdę te dwie jednostki.
Mhm. Mhm. Ja mam tylko pytanie, czy jak do Ciebie przychodzi klient, czy, z-, no bo tak, z hormonami jest różnie, oczywiście są lekarze, specjaliści, którzy się zajmują gospodarką hormonalną człowieka, natomiast czy Ty też zlecasz jakieś badania, albo w sensie takim, że prosisz o wykonanie jakichś badań, żeby móc sobie odnieść to, co widzisz tym mikroskopem, później przełożyć na tą skórę głowy?
E, tak, bo jak w pierwszym odcinku rozmawiałyśmy na temat tego, że włosy są barometrem naszego zdrowia, to, e, widzę pewne symptomy, które mi pokazują, co może się dziać w organizmie.
Mhm. Mhm.
Niestety nie mam takiej zdolności, że przeskanuję cię i będę wiedzieć, co gdzie, e, się dzieje, więc muszę zlecić badania.
Tak.
E, m, zwykle są to badania morfologiczne krwi.
Mhm.
E, m, w zależności od tego, co widzę, tak, zlecam dane panele, tak, e, i wtedy klient z tymi badaniami trafia z powrotem do mnie.
Mhm. Mhm. Mhm.
E, ja je analizuję. Oczywiście nie jestem lekarzem, więc muszę się podeprzeć konsultacją lekarską. Bardzo często jest tak, że wysyłam czy kieruję klienta do określonych specjalistów, ponieważ widzimy, że tu się dzieje coś takiego, tu się dzieje coś takiego i trzeba to, że tak powiem, w organizmie naprawić, bo w momencie, kiedy tego nie naprawimy, to nic z tego nie będzie, tak?
Mhm. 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 Dokładnie, niezależnie od pielęgnacji, od masaży, od zabiegów, nie, nie da to takiego efektu, tak, jeśli nie zapanujemy nad organizmem, tak, nie wyregulujemy tego wszystkiego.
Tak. Nie naprawimy. Dokładnie tak.
Super w ogóle, to mi się bardzo podoba, to się rzeczywiście nazywa holistycznie.
Dokładnie.
<laughs> Oczywiście jeszcze ja zawsze, e, zawsze pamiętam, co moja babcia mówiła, posłuchaj, najważniejsze do tego, żeby się e, dobrze wyglądać, czyli mieć mało zmarszczek i mieć dobre włosy, to przede wszystkim jest sen. Musisz się wyspać zawsze, nawet przed najgorszym egzaminem to mi mówiłam, słuchaj, odłóż już te książki, najważniejsze, żebyś się wyspała, to wtedy mózg będzie pracował i dasz radę.
Mhm.
I druga rzecz to dieta, tak, czyli zawsze to, co jemy.
Tak. Tak, to co jemy, to jest jeden z ważnych aspektów. Zresztą ja, e, tak naprawdę poznaję dopiero te tajniki dietetyki, ponieważ to jest jeden z elementów, który jest mi potrzebny do mojej pracy holistycznej, e, więc tutaj ta dieta ma ogromne znaczenie.
Mhm. Super. Dobra, no to wiesz co, no to teraz może jakbyś nam pokazała, tak, albo on powiedziała, tak, nie wiem, czy, czy kobiety i mężczyźni mają tak samo u nich wypadają te włosy, czy możemy to jakoś widzimy Inaczej w tym monitorze?
Mhm. Mhm. E, wiesz co, generalnie na początek można rozróżnić tą sytuację, że, e, w zasadzie widzimy łysych mężczyzn, ale nie wisi-, nie widzimy łyse, łyse kobiety.
Mhm. No, dokładnie.
To jest dobry, do, dobry, że tak powiem, e, dobra informacja, że kobieta nigdy nie łysieje całkowicie. To jest pierwsza różnica, którą widzimy tak naprawdę na, naocznie.
Mhm. Jest nadzieja. Mhm.
Em, natomiast rzeczywiście najpierw jeżeli chodzi o mężczyzn, e, coraz więcej, e, młodych mężczyzn trafia do mnie. Już w wieku szesnastu piętnastu lat zaczynają się te problemy.
Mhm. Ło, to mega wcześnie.
E, niestety to się wszystko, że tak powiem, przesuwa, tak? E, coraz młodsze osoby zaczynają mieć problemy związane z hormonami.
Mhm.
Jaki jest wpływ? Podejrzewam, że chyba jakość naszego życia, ten pęd, tak, rozwój cywilizacji, stres, chemia, tak, którą cały czas spożywamy, to wszystko ma ogromne znaczenie.
Stres.
Ja, ja upatruję tutaj ten, e, ten problem.
Mhm.
Em, mhm.
Ja, przepraszam, tylko ja tylko właśnie powiem, że dokładnie tak. Ja pamiętam jak, y, ponieważ mamy coraz więcej klientów, też y, mamy tą serię Niszcz Pryszcz na trądzik łojotokowy i mamy y, właśnie od jakiegoś kilku lat coraz więcej klientek trzydzieści plus, tak, które nie miały tego problemu, jak były młode z trądzikiem, dopiero po trzydziestce się coś zaczyna dziać.
Mhm. Tak. Mhm.
I właśnie jak rozmawiałam z dermatologami, to stwierdzono właśnie dokładnie te same przyczyny, tak, że właśnie pęd życia, e, jakość jedzenia, no i stres, tak, który nam towarzyszy.
Mhm. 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 No niestety, niestety tak, więc coraz młodsze osoby tak naprawdę do mnie trafiają, e, z zaawansowanym już łysieniem, e, z dużym problemem, e, akceptacji, bo to są młodzi ludzie przecież, umówmy się, oni dojrzewają, więc ten, em, aspekt psychologiczny też będzie ogromnie ważny.
Mhm. Mhm. Jasne. Mhm.
E, ja zawsze mówię, że łysi mężczyźni są przystojni, więc, e, też nie mają się co przebierać.
No ale zróbmy coś, żeby nie, nie do końca.
Dokładnie.
<laughs>
E, no to do, do meritum. Jeżeli trafia taki młody mężczyzna, e, i, i są to początki tak naprawdę tego łysienia, e, i w badaniu rzeczywiście wyjdą nam pewne elementy, tak, które wskazują na ten rozwój tego łysienia androgenowego, bo takie elementy widoczne są właśnie w badaniu trychologicznym, wówczas możemy dużo zrobić.
Mhm. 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 Mhm.
Możemy, znaczy powiem tak, ja nie naprawię tych, em, e, hormonów, tak, nie wyreguluję ich, e, natomiast jestem, tak, to robi, znaczy w zasadzie nawet się nic z tym nie robi, e, ponieważ to są za młodzi ludzie, żeby ingerować tak naprawdę w układ hormonalny.
Mhm. Bo to już zrobi lekarz, tak? Okej. Mhm. Mhm.
Przy takich ekstremalnych sytuacjach, kiedy są duże odchylenia, to okej, tak, ale kiedy są małe odchylenia, nie ma to większego sensu, zbyt dużo jest konsekwencji negatywnych, e, te, tych działań.
Mhm. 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 Mhm.
Ale my możemy opóźnić ten efekt, tak, tego wypadania, czy miniaturyzacji mieszka włosowego, bo to w zasadzie na tym rzecz polega, że te włosy nadmiernie wtedy, w tym momencie nie wypadają, one zostają.
Mhm. A pokaż, gdzie tu jest ten mieszek. Będziemy go tu widzieć?
<laughs> E, tak, sam włos i brodawka włosa, tak, i mieszek to jest ujście tego, e, tego włosa.
Będziemy? Mhm. Mhm.
Stąd tak naprawdę wyrasta nam łodyga włosa.
E, więc generalnie nie jest tak, że włosy w łysieniu androgenowym nadmiernie wypadają. Mężczyźni tego nie zauważają.
Mhm.
Oni widzą, że tam rzeczywiście kilka włosów przy myciu wypada, ale to nie jest takie wypadanie jak przy telogenowym wypadaniu, że ciągniemy te włosy i nam pęk tych włosów, em, zostaje.
Mhm. Mhm. Zostaje.
Tutaj tak naprawdę ten włos jest coraz cieńszy, coraz mniejszy, aż w pewnym momencie jest niewidoczny gołym okiem, a widoczny tylko w ujęciu badania trychologicznego.
Mhm. Okej. Mhm. A możesz nam pokazać właśnie takie zdjęcie?
Jak badam... Mhm. Tak, tak. Pokażę Wam, e, takie zdjęcia właśnie, jak wygląda, e, zdjęcie takiej łysej, e, że tak powiem, głowy, tak, że my będziemy tam widzieć te ujścia mieszka włosowe, w ujściu mieszków, mieszków włosowych normalnie włosy, one tam są, tylko niewidoczne.
Mhm. Mhm. Tylko niewidoczne takie po prostu. O, wow.
Normalnie jest łysa głowa, tak, a, a gdzieś tam w ujęciu, e, trychologicznym na zdjęciu będzie, będą widoczne włosy.
Aha. Czyli jeszcze powiedzmy jedną rzecz. Do trychologa, czy do specjalisty właśnie, który zajmuje się włosami, przychodzimy w momencie, kiedy te, wło- te mieszki włosowe jeszcze są.
Mhm.
Czyli nie przychodzimy w momencie, kiedy po prostu powiedzmy, że jest tak zwane to łyse kolano, tak? Że to już wtedy to już niewiele.
Marto, ni-, niestety tacy mężczyźni też do mnie trafiają z nadzieją, że, e, że, że mogę im, e, cokolwiek zmienić.
Mhm.
Em, generalnie, em, jest ratunek dla takich mężczyzn.
Mhm.
No mówmy się, no, m-, medycyna idzie tak do przodu, że ma-, mamy w tej chwili fajne metody przeszczepów, tak? I możemy tak naprawdę nawet już w tych mieszkach, w których, e, jest zminiaturyzowany włos, przeszczepić z potylicy, e, tak zwane grafy, tak?
Mhm. Mhm.
E, pojedyncze, czyli włos do włosa.
Mhm.
Możemy to przeszczepić i naprawdę z dużymi sukcesami. E, więc jest ratunek dla tych mężczyzn.
Mhm.
Natomiast ci, którzy jeszcze, że tak powiem, nie mają takiego zaawansowanego łysienia, jest, e, opcja taka, że będziemy spowalniać ten etap i stymulować wzrost, tak, nowych włosów.
Mhm. Mhm.
I to współczesna trychologia, e, może zapewnić.
Super.
To mamy tutaj zdjęcie, e, męskiej skóry i w zasadzie męskich włosów, e, gdzie dokładnie widzimy, na czym polega miniaturyzacja mieszka włosowego. Jak ma-, malutki jest to włos, taki drobniutki, meszkowy, w zasadzie gołym okiem niewidoczny w stosunku do włosa anagenowego. Będziemy widzieć także u mężczyzny, e, większą aktywność gruczołów łojowych niż to, co widzieliśmy u Marty. E, rzeczywiście praktycznie każde ujście gruczołu łojowego jest zajęte, e, sebum. Więc tutaj, e, świeci się to zdjęcie jak choinka.
Oczywiście jako kosmetyki dla mamy też pielęgnację właśnie dwutorową dla pań i panów z wypadającymi włosami. Dla panów jak mamy? Mamy chmielową serię. Chmiel może się kojarzyć właśnie z, w ogóle jest taką męską roślinką, chociaż uwaga, bo picie chmielu w zbyt dużej ilości będzie powodowało spadek libido. Ale o tym macie filmik, macie tu link do filmiku o chmielu, macie też poniżej link y, do filmiku o czerwonej koniczynie, gdzie możecie sobie zajrzeć i przypomnieć. Natomiast Jeszcze jest jedna kultowa roślinka, która mega wspiera oczywiście odrost włosów, wzrost włosów, spowolnienie procesu wypadania włosów. To jest nasiona kozieradki. Kozieradka była ludowym sposobem na wzmocnienie właśnie włosów i myślę, że do dnia dzisiejszego często jest stosowana jako remedium. Możemy stosować sobie z, z kozieradki, przygotowywać y, taki napar, że bierzemy jedną łyżkę nasion kozieradki na pół szklanki wody i później pasmo po paśmie takim naparem y, wmasowujemy w skórę głowy. Tradycyjnie oczywiście, jeśli nie macie czasu, bo jesteście zabiegani, to polecamy. Na bazie kozieradki mamy chillową wciereczkę, połączenie kozieradki z chili, czyli pobudzi mikrokrążenie, tak jak e, masaże na skórze głowy e, i do tego właśnie jest to remedium kozieradka. A jeśli Wy macie jakieś swoje sprawdzone sposoby na wypadanie włosów u panów, zapraszamy, dzielcie się. Dziękujemy bardzo i zapraszamy na kolejny odcinek. Pa!